Zawsze o tym marzyłam.
Zawsze, zawsze marzyłam o tym, żeby zwiedzać szkołę z...
A!
To ci przykro. Co? To... A, tu jest krew, pa! Czemu ja widzę mój kurwa...
Jaka krew, kurwa, ci pogłupia.
A, to jest jakieś
No.
To jest jakiś blanket, żeby się nie wpierdolić w to, jak przechodziliśmy.
gówno, dobra.
Właśnie.
Uuu.
Jezu! Ej, camcorder!
Jezu.
Nagrywam cię, Adam, jesteś ten, nagrywany.
To drzwi wydają się, kurwa, zamknięte.
Zamknij pizdę.
Nie widzę tu nic, ciemno jest.
Mam crowbar.
No to Boże.
No, spierdalaj, no.
O!
To tak chodzi, kurwa. Kto chodzi tak, że... I hopsasa, i hopsasa, kurwa. Pierdolę.
To jest, to tu piszę. Przeczytaj po polsku to przeczytaj.
Country Champions.
No. Mhm.
LeBron James.
Adam!
Adam, przeczytaj po polsku. Adam, przeczytaj to.
Nie.
Adam, przeczytaj to.
Nie.
A po angielsku?
Coś złego tu się stało. Czekaj, kurwa. No.
No dokładnie.
Coś złego tu się stało. I chuj, więcej nie przeczytam, bo twoja gruba dupa mi przeszkadza!
Nieprawda, nie mów tak.
Rico Miller. Dobra, idziemy dalej.
Something evil has happened.
Po polsku, czytaj po polsku.
Lockers.
Ej, guys, zepsułem grę.
Co? Lockers rearranged.
Grę zepsułem.
Cafeteria ransacked. Classrooms destroyed. Something is living in this
Coś tu żyje i kurwa jest straszne.
Guys, musimy
Wow.
hall.
wejść i wyjść.
Co? Co zrobiłeś?
Czemu niby?
Jakim chujem ty to zrobiłeś? A, <laughs> już wiem jak.
Ja pierdolę!
Podsadź mnie, Adam, dzięki.
O, dzięki Adam.
Oho.
<laughs>
<laughs> Chodź, oprzyj się o mnie. Chodź.
No, nie pomaga.
<laughs>
Przepchnę cię. Ej, pchajmy się wszyscy nawzajem, kurwa, w rogu, to może wszyscy przejdziemy.
Jeszcze raz.
Adam, pchaj wróg. Adam, pchaj róg.
Jeszcze raz.
Wow! Co jest?
Wow!
<laughs> Co się stało?
<laughs> From heaven and earth, I am the levitating one. Halo? Utknąłem w oknie, nieważne już wszystko.
Adam nadal nie wyszedł.
Adam, wyjdź!
Adam, wyłaź.
<laughs>
No.
Adam,
Staram się. O, o, o.
No jest.
Poczekaj. Ja to wykminię.
Dobra, teraz gramy, Adam. Teraz gramy.
Ja to wykminię.
No, ja przeczytam dalej w takim razie. In this skull and it appears to be very large and strong. Rico Miller.
Adam, daj nóżkę. No, ale daj nóżkę. Nie miałeś tutaj wchodzić, tylko dać nóżkę. Ty, a Ej!
O! O!
Udało się!
Kurwa!
To?
6? 6.
Bycie obok tej rzeczy powoduje, kurwa, ból w mojej głowie.
Tu są
Dobra, ale źle to
Nieważne jak...
oblane sprawdziany.
czytasz, miałeś po polsku czytać.
Co?
Ja ci to przeczytam. Being around his thing is hurting my heart.
Masz przetłumaczyć! Nie o to mi chodziło, nie o to chodziło. Chciałam, żebyście tłumaczyli to.
No matter how hard I try,
Nieważne jak, kurwa, twardy jestem.
<laughs> I cannot the
Ich szatnia.
Jeden.
candles. Coś tam.
O, ej, tu są w ogóle, tu jest kod ukryty w tych szafkach. Musimy go odczytać.
Jaki?
Na razie widzę jeden.
No ja widziałam 6.
Dobra, widzę 7.
O, dobra, już wiem.
I 9. Mamy 6.
Jakiego koloru był 9?
Zielony.
Czekaj.
A żółty widzieliście?
7, 8.
Tak.
8 czerwony.
Żółty to jest 6.
Dobra, mamy to, chodźcie.
Ich szatnia. Ich majteczki.
Obsmarkałam się.
Adam! Spierdalaj! Da się skakać! Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj! Where? Where? How? O.
Aaaa! A tutaj! O, dobra.
Czy Judyta umarła?
Co?
Nie.
Nie, twoja stara.
Explorer note number 5. The monster chased me into the basement.
A, bo to są napisy.
I managed to lock the door, but I do not know how long it will last. There is another ritual site down here as well. He seems to be very protective of it. If you are listening to this, be careful.
Zamknij pizdę.
Nie mów tak, bo przyjdą po nas. Eliza, znalazłaś somewhere to hide?
No. To już jak jakiś chase music z Dead by Daylight.
Ja w sumie jestem zesrana.
O.
To idzie!
Ale słodziak.
Albebok. O kurwa!
Patrzą na mnie.
No na wszystkich, kurwa.
No ile masz jeszcze tych itemów?
Co jest, kurwa?
Mam crowbar, mam
O, mam trzeci klucz, golden, dobra.
to.
Judy za tobą! I cię dotykają!
Uuu.
Ten boiler włączyć. Chcesz?
Tak.
No nie wiem. Dobry. Salam alejkum.
Salama, proszę. Work, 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 work.
Wygraliśmy!
Wow, ale
To i tak to ty umarłaś tam w tej szkole, co nie?
to jest true ending.
Prawdziwość ending.
Sprawdziło się. Nikt nas nie znaleźli.
Never back down, never what? Never give up. Never back down, never what?
Never give up. Ale to było chujowe.
Aha.
W porównaniu do innych gier, kurwa, to nie było urzekające.